Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Ja właśnie wychodzę, dzisiaj mam dwa spotkania w Białymstoku, także jestem już zwarta, gotowa, jeszcze tylko muszę zabrać torbę i uciekam, zabieram Was ze sobą, także zapraszam Was do oglądania, zapraszam Was na kolejnego vloga. Zaczynamy poniedziałek energicznie, z uśmiechem na twarzy, aby to był piękny, to będzie piękny i dobry dzień, także dzień dobry kochani.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams.
Jestem już w domku, powiem Wam, że fajnie wszystko udało mi się sprawnie załatwić. Byłam w klinice Karella, ostatnio chyba Wam wrzucałam nawet we vlogu. Podjęłam współpracę po prostu z kliniką Karella, będę tam często uczęszczać. Mam takie kilka zabiegów, które gdzieś tam bardzo chciałam zrobić, więc wszystko chcemy tutaj dopracować. Zaraz Wam zresztą o tym opowiem, w przyszłym tygodniu wybieram się na Geneo, żeby trochę jeszcze bardziej moją buzię nawilżyć, bo zawsze Wam mówiłam, że moja skóra, twarz jest nieproblematyczna, natomiast lubi się przesuszać, więc tutaj jest bardziej taka w stronę suchej. Natomiast bardziej w tych właśnie miesiącach jesienno-zimowych ja widzę, że jednak jest przesuszona. Więc tutaj powiem Wam w ogóle, że to oczyszczanie wodorowe masakra. Jestem taka zadowolona, mam taką nawilżoną, fajną buzię. Wszystko się ładnie tutaj złuszczyło. Bardzo tak ładnie, promiennie wygląda. Także wybieram się na Geneo, ale również na Icona. Tutaj został mi polecony, oczywiście wszystko było pięknie sprawdzone, dotykanie ciała, masowanie, sprawdzanie, co by tutaj mi najbardziej pomogło, na czym mi najbardziej zależy. I słuchajcie, to mnie zmobilizowało do tego, żeby umówić się do flebologa. Muszę zrobić Doppler. Mówiłam Wam, że powychodziły mi żylaki, kiedyś nigdy z tym nie miałam problemu. Myślę, że to może być też gdzieś dziedziczne. I muszę zrobić Doppler. I moja bratowa Ewela była u bardzo dobrego jakiegoś flebologa w Białymstoku, więc zaraz do niej zadzwonię i się po prostu wszystkiego dowiem, umówię się na Doppler i żył, i tętnic. No i wtedy, wiecie, zawsze odkładam gdzieś ten temat, a mówię Wam, badajcie się, róbcie badania, sprawdzajcie. A jeżeli chodzi właśnie o Doppler, to ja gdzieś tam cały czas ten temat odkładam, a bardzo ważne, żeby to po prostu zrobić. Także plan mam taki, kochani, że dzwonię dzisiaj do bratowej, umawiam się do flebologa i robię to, co mam robić. No i tak jak mówię, podjęłam też współpracę z kliniką Karella w Białymstoku, więc będę Was zabierać na te zabiegi, będę Wam zdawać w ogóle relacje i opowiadać, Jak to na mnie działa, czy warto, a wiem, że też lubicie takie treści. I po spotkaniu w klinice miałam jeszcze jedno szybkie, prywatne spotkanie, a później, jak mogliście zauważyć, tak, skoczyłam odebrać swoje zamówienie, bo ja zamawiałam przez stronę Empiku książkę Atomowe Nawyki. Tak, moja Sylwia namówiła mnie, tak jak Wam wspominałam, miałam już nie kupować książek, bo mam ich sporo całkiem, ale jak psia psi poleca, to trzeba kupić. Także dam Wam znać, dajcie mi tylko znać, jeżeli czytaliście, jak Wam się podobała, tylko nie spoilerujcie, bo ja do niej chcę już dzisiaj wieczorem przysiąść. Także mam drobne zmiany, niezwykłe efekty. Ja w ogóle bardzo lubię rutynę, bardzo lubię wprowadzać nawyki. Także mam nadzieję, że tutaj książka mnie zmotywuje. Jest ponoć bardzo błyskotliwa, motywująca, więc w sam raz coś dla mnie, kochani. Dziękuję też za polecenia i czekajcie, jak to powiedzieć. Dziękuję za to, że wiele z Was napisało mi, żebym zrobiła ciasto marchewkowe, bo to jest sztos i że będę zachwycona. Tylu komentarzy się nie spodziewałam. Wiele z Was bardzo często robi ciasto, jest to, jak pisałyście mi, najlepsze jesienne ciasto, w ogóle tej marchewki nie czuć, więc spodziewajcie się, już niedługo się zabiorę za to ciasto marchewkowe z Thermomixa. A dzisiaj, za co się zabieram? Dzisiaj, kochani, zabieram się za krem z dyni. Też z Thermomixa, uwielbiam ten krem z dyni, także zaraz robię krem z dyni, na kolację wlecą kreweteczki, o, i takie to dzisiaj będzie gotowanie. Dobrze, kończę, bo patrzę, że tutaj ktoś do mnie pisze, także ja się dzisiaj umawiam na Doppler. No. Zobaczcie, Nelcia sobie tutaj wzięła się za puzzle, prawda? Nelcia sobie pięknie układa te puzzle tutaj z Bingiem.
Ale są trochę pomieszane.
No pomieszane właśnie są, ja wiem, bo to czasem tak jest, że wy potem nie odkładacie tu, gdzie trzeba, ale myślę, że wszystkie powinny być, także będziesz musiała trochę sobie tutaj poszperać i poszukać. Czas rozpakować plecaczek Nelci. Dzisiaj Nelcia w jakiejś takiej słabszej formie, chociaż tak mi się wydawało, bo teraz już znowu śpiewa i szaleje. Tak, domek jest na łóżku, tak, puzzle, zobaczcie, część zrobiona, ale Nelcia dzisiaj ma mnóstwo też innych aktywności, maluje, koloruje w międzyczasie, śpiewa, także się dzieje. Rozpakuję jej plecaczek. O, zobaczcie, tutaj wzięłam sobie tego kwiatuszka, ten kwiatuszek chyba silver, tak jak moja mama mówiła, także sobie tutaj stoi przy Thermomixie i powiem Wam, że pięknie wygląda. Kiedyś miałam, fajnie się sprawdzał i bardzo, bardzo, bardzo lubię. W ogóle muszę przetrzeć tą doniczkę, bo nie wiem, co ona taka, jakaś taka widzę tutaj lekko przybrudzona. I mam świeczkę, słuchajcie, Bright Mind i powiem Wam, że bardzo ładny zapach. Wyczuwam tutaj, to jest wosk kokosowy w ogóle i wyczuwam tutaj bardzo eukaliptus. Pięknie pachnie. Tak wiecie, rozjaśnia umysł ten zapach. Dobrze, teraz kochani, czas na pokrzywę.
Ale kochani, kochani.
<laughs> Tradycyjnie pokrzywa z mango.
Także w moim dyniowym, pięknym jesiennym kubeczku. I lecimy z zupą. Właśnie przygotowuję sobie tutaj wszystkie składniki. Będę robiła krem z dyni z mleczkiem kokosowym i to jest bardzo dobry krem z dyni, bardzo prosty, 30 minut tylko robię w Thermomixie. I to jest krem z dyni piżmowej oryginalnie, ale ja będę robiła z tej Hokkaido. Chyba tak? Z piżmowej bardzo pyszny ten krem wychodzi, natomiast ja nie mam, a kilka już razy robiłam z tą dynią i naprawdę wychodzi świetnie. Ta dynia w ogóle jest super, bo ma mięciutką skórkę, bardzo szybko się piecze, bardzo szybko się gotuje, także użyję dzisiaj taką dynię. Klasyczny, słuchajcie, krem z dyni, szybciutko robiony, mleczko kokosowe, czosnek i pokazywałam Wam ostatnio tę przyprawę, bo miałam robić te krewetki z dynią, ale finalnie zrobiłam same krewetki i dziś pewnie też na kolację znowu zrobię krewetki, ale nie z dynią, bo miałam po prostu ochotę na krem z dyni, więc nie zrobiłam krewetek z dynią, tylko zrobię krem z dyni, a krewetki jem tak jak lubię najlepiej, czyli na masełku po prostu, z pietruszką. Wiecie, że ja z krewetkami zawsze szaleję, improwizuję, więc różnie to bywa. I nie mam cebuli, już widzę, że w pierwszym kroku jest potrzebna cebula. Ja nie mam cebuli, ale zupełnie się tym nie przejmuję, dam więcej czosnku, bo czosnek uwielbiam. Sezon jesienno-zimowy, słuchajcie, przed nami, więc czosnek trzeba jeść. Jeżeli macie może tak jakieś dobre przepisy z Thermomixa, tutaj jakby moje pytanie jest czysto skierowane do osób, które mają Thermomix. Jeśli macie jakieś fajne jesienne przepisy z Thermomixa albo i nie, to dajcie mi koniecznie znać. Jestem bardzo ciekawa. Więcej jesiennego gotowania będzie we vlogach na pewno. Także jeżeli macie jakieś fajne przepisy, to koniecznie mi polećcie. A ja dzisiaj jeszcze będę uzupełniać kalendarz, bo w przeciągu teraz ostatnich pół godziny umówiłam jeszcze kilka spotkań, także powiem Wam, że ten tydzień zapowiada się też naprawdę taki bardzo, bardzo spotkaniowy, pracowity, także dzisiaj jeszcze muszę przysiąść, wszystko sobie wpisać do kalendarza, bo tak jak Wam wspominałam, mega mi się sprawdza teraz prowadzenie kalendarza. Już nie w telefonie, już nie w notatkach, już nie w kalendarzu w telefonie, tylko po prostu długopis, kalendarz i to najlepiej mi się sprawdza. Dorosłam, słuchajcie, do tego, dorosłam do tego. Także dzisiaj właśnie jeszcze gdzieś tam sobie w tej kwestii podziałam. Dzisiaj M jak miłość, myślę, że obejrzę, bo ostatnie odcinki nawet mi się podobają, także wiecie, jesień, M jak miłość. W ogóle też na Instagramie chciałabym, zaraz się kończy challenge, dzisiaj mamy 9. dzień challenge naszego wyzwania, wyprowadź swój oddech na spacer, ale myślę, że z racji jesieni też chciałabym zrobić jakieś takie mini wyzwanie, może nie wyzwanie, ale picie kwasów omega-3 i w ogóle dbanie o siebie tej jesieni, także też gdzieś mi tu chodzi po głowie, żeby z Wami codziennie wrzucać na Insta Stories jakieś tam moje zdrowe pomysły. Zobaczymy. Dobra, zabieram się, bo już wiecie, rozgadałam się, a tu ram ciam ciam, proszę. Pierwszy krok, 110 gramów cebuli przekrojonej na pół, omijamy dwa ząbki czosnku, to ja dodam 4. Noże z Sinsay, powiem Wam, rewelacja, naprawdę mega, mega. Jak Krzysiek mówi, że dobre, to znaczy, że dobre, więc też bardzo, bardzo się cieszę. Dobra, teraz najlepsze. Obieranie czosnku, ale patrzcie, jak ja mam duże ząbki, ogromne. Bardzo lubię czosnek, jedzcie czosnek, bardzo zdrowy, także polecanko.
Bylebym zapomniała, będzie również mi potrzebny imbir, także zabieram się za imbir.
Tak, jest obuw, kochani, jest obuw po prostu idealny. Czy do lasu, czy na spacer, czy na grzyby, czy na ryby. Jeden i niepowtarzalny, najlepszy obuw. Jesteśmy w lesie z mamą, spacerujemy i powiem Wam, że jest bardzo przyjemnie. Wam, kochani, że jedyne, co mnie smuci, to to, że nie ma grzybów. Nie ma na Podlasiu grzybów. Kto jest z Podlasia i był już na grzybach i uzbierał cały koszyk, proszę dać mi znać, bo ja już się rozglądam. Byłyśmy w dwóch naszych ulubionych miejscach. Nie ma, nie ma grzybów, kochani. Dajcie znać, jak tam u Was w innych częściach Polski, ale w tym roku chyba będzie jakieś opóźnienie. No. Co Wam chciałam powiedzieć, kochani, to to, że zupa wyszła taka pyszna, ta dyniowa. Oblizałam łyżeczkę, jeszcze nie jadłam, ale powiem Wam, że przepyszna i jak co roku smakuje wybornie, także krem z dyni z mleczkiem kokosowym naprawdę petarda. Także wrócę i pewnie już zjem sobie, wiecie, może kilka krewetek sobie do tego dorobię, jakąś grzankę i podciągnę to po prostu już pod swój ostatni posiłek.